Separacja, dystans, odsunęliście się od siebie, odwróciliście się do siebie po prostu plecami, tak? Każdy zabrał swoje manatki i podążyliście e, po prostu w innym kierunku, tak? Natomiast Ty czujesz, Ty podskórnie czujesz, że to nie jest jeszcze koniec, tak? Mimo tego, że e, teoretycznie to się zakończyło, to gdzieś w środku e, cały czas masz takie poczucie, że ciąg dalszy nastąpi. I jeżeli tak masz, to to czytanie jest dla Ciebie. Zaraz sprawdzimy sobie, co tutaj się e, dalej może między Wami zadziać, czy w ogóle coś się zadzieje. Zobaczymy, co e, karty nam pokażą, co karty mają na ten temat do powiedzenia, co mają do przekazania. Sprawdzimy, czy tutaj będzie happy end, czy jest szansa na happy end, czy zupełnie nie, czy trzeba sobie po prostu dać, dać spokój, tak? No myśli ten chłop, czy tam ta kobieta, ja tutaj mówię tak ze swojej perspektywy, tak, z perspektywy kobiety, że myśli chłop. Chłop myśli, on nad tym pracuje, tak, on tutaj e, cały czas rozkminia. Widać to, mm, że strasznie ma długi ogon. E, on chce, tutaj widać, że te zmiany do Was przyjdą, tak, ale ten człowiek, po pierwsze, czuje się pokrzywdzony w tej sytuacji Waszej. On się czuje pokrzywdzony, on czuje, że jego granice zostały naruszone przez Ciebie, że Ty po prostu przesadziłaś w jakimś aspekcie, że e, przekroczyłaś, tak, zdrowe granice, że zadziało się coś tutaj według niego takiego niefajnego. E, on się strasznie Tobą interesuje, tak? Ta osoba jest bardzo Tobą zainteresowana, ale jest też taka kąśliwa, tak? Tutaj temu człowiekowi nie przeszło. On się cały czas zabiera do tego, żeby tutaj ruszyć, ale <laughs> cienko tej osobie idzie, tak? Wszystko się przeciąga, jak flaki z olejem po prostu. Bardzo, bardzo mozolnie, tak? Widać, że on się szykuje do tej drogi i więcej myśli niż, niż robi na, na ten moment. Natomiast mm, plany tutaj na pewno są. I mamy tutaj e, pazia mieczy, pazia kielichów i pazia pentakli. To jest po prostu taki zestaw, który mówi ewidentnie o tym, że ta osoba ruszy. Ona ruszy, ona jest zainteresowana, tutaj będzie wymiana zdań, tak? Ta osoba mm, chciałaby wskrzesić to wszystko, chciałaby zacząć od nowa, chciałaby po prostu raczkować z Tobą e, ponownie, e, żeby mm, coś tutaj stworzyć, tak? Uczucia tutaj nie wygasły, o, ten ktoś walczy, tak? To jest walka serca e, z rozumem. Zmiany tutaj przyjdą, zmiany przyjdą. Ten człowiek generalnie jest bardzo zmęczony sytuacją. On jest zmęczony, tylko się wzbrania. Po prostu, tak? Bo tutaj mam wrażenie trochę honor nie pozwala, bo to jest taki, taki pyskacz, który tym dziobem swoim nakłapał, tak? Pewnie coś nie coś powiedział i teraz głupio mu jest się z tego po prostu wycofać, tak? Ucieka w pracę, troszeczkę się izoluje, troszeczkę się wycofuje, stara się swoje myśli przekierować, ale ciężko to wychodzi. W każdym razie widać, że tutaj kontakt nastąpi, tutaj coś się na pewno zadzieje, tak? Paź razy trzy oznacza tylko jedno, że tutaj się coś jeszcze wydarzy. Że to nie